Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego kanału YouTube. W ostatnim czasie dostałem masę zapytań o to, co myślę o sytuacji na rynku nieruchomości, jak się teraz zachowają ceny. Dlatego też specjalnie dla Was nagrałem ten film, żeby pokazać Wam, jakie jest moje zdanie na ten temat. Na początku chciałbym, żebyśmy sobie zaznaczyli taką podstawową różnicę. To znaczy jest cena nieruchomości i tą cenę możemy określić jako cenę nominalną i realną. Cena nominalna to jest taka cena, którą widzicie, cena wyrażona liczbą, natomiast wartość realna nieruchomości to jest wartość, która jest, że tak powiem, korygowana inflacją. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, że mając mieszkanie za pięćset tysięcy złotych, jeżeli to mieszkanie po roku kosztuje pięćset tysięcy złotych, to dalej macie pięćset tysięcy złotych, natomiast przy inflacji dziesięcioprocentowej no macie tych pieniążków już o pięćdziesiąt tysięcy teoretycznie mniej. Znaczy tyle mniej jesteście w stanie za nie kupić, bo tak właśnie działa inflacja. Odpowiem Wam, jakie są czynniki, które odpowiadają za to, żeby ceny nieruchomości rosły, stały w miejscu, czy też nawet spadały. Zachęcam też do samodzielnej analizy. Pokażę Wam, jakie jest moje spojrzenie na tą sytuację i co ja uważam, że stanie się w najbliższym czasie na rynku nieruchomości. I bardzo często spotykam się z taką opinią, że przecież nieruchomości zawsze będą rosnąć, bo nieruchomość podwaja swoją wartość na przykład raz na dziesięć lat. Rzeczywiście przez ostatnie kilka lat tak było. Natomiast nie patrzcie nigdy na historię, oczywiście z tego trzeba się uczyć, ale nie można tego przyjmować jako całkowicie takiego samego zjawiska. Mamy zupełnie inne czynniki, które były w przyszłości, zupełnie inną sytuację. W dwa tysiące siódmym roku krach na rynku nieruchomości był wywołany przez zupełnie inne czynniki niż, niż mamy teraz. I nie chcę też jakby nikogo straszyć, ale to nie jest tak, że nieruchomości rosną, więc zawsze będą rosły. My jako ludzie mamy taką tendencję, że jakby wchodzimy w dany, w dany biznes czy interes, kiedy coś jest dobrze, bo przedstawiamy sobie to wtedy, skoro teraz jest dobrze, to znaczy, że zawsze będzie dobrze. A patrząc tak całkowicie według rynkowych praw, no to powinniśmy robić zupełnie odwrotnie. Nieruchomości są w dalszym ciągu sposobem na naprawdę zarabianie fajnych pieniędzy. Rzeczywiście przy tych droższych kredytach, pomimo tej inflacji, która sięga już prawie piętnastu procent, ja uważam, że realna wartość nieruchomości będzie spadać. Ba, nawet powiem, że jestem prawie pewny, że ta wartość realna będzie spadać. Byłbym bardzo, bardzo mile zaskoczony, gdyby chociaż nieruchomości utrzymywały realną wartość. Tylko teraz powiecie tak, to nie opłaca się inwestować w nieruchomości. Tylko widzicie, jesteśmy w takim naprawdę dużym zakręcie gospodarczym. Pokażcie mi jakiekolwiek źródło inwestycji, cokolwiek aktywo, pasywo, w które możecie inwestować, które da Wam gwarancję tego, że chociaż ochroni Waszą wartość, inwestując pasywnie przed utratą piętnastu procent rocznie. No bo czy to inwestujecie na giełdzie, teraz cała giełda leci w dół. Sytuacja, która jest teraz na kryptowalutach, kryptowaluty też lecą mocno w dół, nawet w niektórych przypadkach straciły prawie sto procent swojej wartości, ludzie potracili majątki życia. To jest trochę teraz taki okres, który trzeba na pewno przetrwać, nie nastawiać się na niesamowity po prostu rozwój, natomiast jak najbardziej oczywiście trzeba się dalej rozwijać, trzeba budować ten swój majątek, trzeba iść do przodu. Ja to cały czas staram się robić, natomiast trzeba się adaptować do nowej sytuacji Ponieważ wiele osób może popełniać te błędy, że zakłada, a nieruchomości zawsze będą rosnąć, to kupuję byle co, byle gdzie. Nie, nie, to się skończyło już. Teraz jest moment naprawdę na naprawdę przemyślane inwestycje i zarabiać będą tylko i wyłącznie osoby, które dobrze czytają rynek, które poznały też, tak powiem, prawa działające na tym rynku i które są się w stanie do nich jak najlepiej przystosować. Kolejnym bardzo ważnym aspektem, który właśnie ma wpływ na ceny nieruchomości, są koszty budowy dewelopera. Nieruchomości, jak każda inna rzecz, jest produktem i tak jak piekarz potrzebuje do wytworzenia chleba mąki i wody, tak samo deweloper potrzebuje stali, betonu, piasku oraz działki, której ceny też w ostatnim czasie bardzo poszły w górę. Więc jeżeli na rynku materiałów budowlanych jest taka sytuacja, że w zeszłym roku właściwie z dnia na dzień potrafiły nieraz o parędziesiąt procent te ceny iść w górę, tak jak to miało miejsce w przypadku stali, styropianu, e, gdzie te ceny właściwie z dnia na dzień bardzo szybowały do góry, e, no to też te koszty dla deweloperów znacznie wzrastały. Pamiętajcie, że deweloperzy też zaczynając inwestycje, deweloperzy nie działają tak jak fliperzy. We flipach my kupujemy mieszkanie, mamy perspektywę kilku miesięcy, żeby je sprzedać. Natomiast samo przedsięwzięcie deweloperskie to jest zakup działki, stworzenie pełnego projektu, wstępna analiza takiej działki, co w ogóle można tam wybudować, uzyskanie wszystkich warunków przyłączeniowych od gestorów sieci, a więc mija bardzo dużo czasu do samego uzyskania pozwolenia na budowę. Następnie jeszcze jest cały proces budowlany. Oczywiście deweloper, korzystając z rachunków powierniczych, sprzedaje już w trakcie budowy takiego budynku te mieszkania, natomiast są one podparte umową deweloperską, czyli de facto jeszcze każda ze stron może tą umowę rozwiązać i może nie przystąpić do umowy notarialnej, co także, tak jak na przykład teraz, jeżeli ktoś stwierdzi, że koszty na przykład kredytu są dla niego za duże, no to wtedy rezygnuje, może odstąpić od umowy deweloperskiej. Deweloper ma obowiązek zwrócić mu pieniądze, które nie były oczywiście objęte zadatkiem, bo jak wiemy, zadatek jest bezzwrotną formą. I w tym przypadku trzeba właśnie na to zwrócić szczególną uwagę, ponieważ bardzo często teraz się zdarza, że ludzie rezygnują też z takich mieszkań, które były podpisane w ramach umowy deweloperskiej, właśnie dlatego, że spodziewają się, że koszty kredytu ich mogą przerosnąć. Od początku, od zakupu działki, zaprojektowania całego budynku do zakończenia takiej inwestycji niejednokrotnie mija nawet kilka lat. Biorąc pod uwagę, jak zmieniają się ceny materiałów w tym okresie, to patrzcie, jeżeli deweloper zakłada, że wybuduje coś na przykład za cztery i pół tysiąca złotych za metr kwadratowy, bo takie ceny jeszcze niedawno przy budynkach wielorodzinnych z halą garażową były realne, a na przykład ceny stali, ceny piasku, ceny betonu nagle idą w górę o dwadzieścia procent, a w niektórych, a w przypadku niektórych materiałów budowlanych było to znacznie więcej, bo sami tego doświadczyliśmy, jak te ceny potrafiły szybować, gdzie z dnia na dzień cena potrafiła skoczyć o parę procent albo w ciągu miesiąca się zmienić o dwadzieścia do trzydziestu procent. No to wtedy taki deweloper czy jego generalny wykonawca ma bardzo duży problem, ponieważ tą budowę planuje z bardzo dużym wyprzedzeniem, niejednokrotnie już te mieszkania ma sprzedane i musi je po prostu wybudować po takim koszcie po koszcie nowych cen, nowych cen materiałów budowlanych. To powoduje, że jego marża może być znacznie niższa, no bo to przedsięwzięcie deweloperskie jest po prostu bardzo, bardzo długim przedsięwzięciem i trzeba na to zwrócić szczególną uwagę. Kolejnym aspektem, który także ma wpływ na zmiany cen nieruchomości, jest właśnie nowa ustawa, która wprowadza deweloperski fundusz gwarancyjny. Ten fundusz gwarancyjny w zależności od tego, czy będzie rachunek powierniczy zamknięty czy otwarty, a czym to się różni? Powierniczy rachunek zamknięty wygląda w ten sposób, że klient płacąc w transzach deweloperowi za wybudowanie budynku, no to po prostu przelewa je zgodnie z pewnym planem budowy. Natomiast te środki na zamkniętym rachunku powierniczym aż do oddania inwestycji są po prostu na tym zamkniętym rachunku powierniczym. Natomiast jeszcze coś takiego jak otwarty rachunek powierniczy, z którego korzysta właściwie no, większość deweloperów, on jest zdecydowanie bardziej opłacalny dla nich. I to wygląda wtedy w ten sposób, że deweloper buduje dany etap, klient za niego płaci, po pozytywnym odbiorze e, przez inspektora, po prostu jeżeli inspektor bankowy zatwierdzi, że deweloper rzeczywiście wykonał w odpowiedni sposób ten etap, pieniądze z takiego rachunku powierniczego są przelewane na już rachunek firmowy dewelopera. Natomiast co się teraz zmienia? No przede wszystkim e, zostaje wprowadzony taki deweloperski fundusz gwarancyjny, właśnie w zależności od tego, czy to ma być otwarty czy zamknięty rachunek powierniczy, te opłaty mają wynosić od jednej dziesiątej do jednego procenta. To są takie opłaty, gdzie deweloperzy, teoretycznie deweloperzy, tak naprawdę ich klienci, e, czyli każdy, kto kupuje mieszkanie na rynku deweloperskim, będzie musiał się składać właśnie ten rachunek. No bo tak to właśnie w ekonomii wygląda, że jeżeli ktoś dostaje jakiś dodatkowy podatek, e, no to on jest przerzucany zazwyczaj na właściwie klienta, który jest na samym dole łańcucha, czyli w tym wypadku osobę prywatną lub inwestora. No bo jeżeli deweloper tak czy siak już pracuje na marży, która zazwyczaj wynosi około dwadzieścia procent, teraz ktoś właściwie wrzuca mu taki podatek nawet jeden procent, no to pamiętajmy, to jest właściwie jedna dwudziesta, czyli pięć procent jego całej rentowności z takiego projektu deweloperskiego. No więc dlaczego deweloper by nie miał tego przerzucić sobie po prostu na dalszą osobę? To jest taki argument, który miałby powodować, że te ceny będą dalej gdzieś tam rosły. Natomiast przyznam szczerze, biorąc pod uwagę to, co się teraz dzieje, czyli właśnie ten bardzo duży wzrost kosztów budowy, do tego wzrost kosztów zatrudnienia pracownika. I te wszystkie czynniki powodują, że są coraz wyższe koszty wyprodukowania takiego produktu, jakim jest właśnie mieszkanie. No i koniec końców to się przekłada na to, że deweloperzy będą oczekiwali od nas coraz większych cen. I moim zdaniem ta sytuacja, która jest obecnie, przede wszystkim odbije się właśnie między innymi na dużych deweloperach, takiego jak na przykład mamy tutaj. Też nie bez powodu właśnie wybrałem to miejsce, ponieważ jakiś czas temu ten deweloper, czyli Active Investment, rozpoczął już kampanię na Facebooku, gdzie po prostu proponuje nawet tysiąc złotych za metr kwadratowy przeceny w takim mieszkaniu. Ceny, które jeszcze jakiś czas temu wydawałyby się niewyobrażalne, czyli w okolicach siedem tysięcy czterysta czy nawet siedem tysięcy złotych za metr kwadratowy mieszkania w centrum Katowic, gdzie nawet pamiętam przedsprzedaż rozpoczynała się od cen rzędu osiem dziewięć tysięcy złotych takich inwestycji. Teraz po prostu próbują, próbują zjeżdżać z tej ceny. Między innymi dlaczego uważam, że duzi gracze mogą mieć problem? No dlatego, że rynek na pewno spowolni. Ludzie oczywiście muszą kupować mieszkania, Cały czas to będzie, nie zatrzymamy pewnych ruchów migracyjnych, typu ludzie się muszą wyprowadzać od swoich rodziców, będą zakładać rodziny, te rodziny, te rodziny będą się powiększać, będą się rodzić dzieci, więc to są takie rzeczy, które sprawiają, że ludzie muszą po prostu gdzieś iść dalej. Tak samo wciąż jestem zdania, że jeżeli ty nie kupisz mieszkania, żeby w nim mieszkać, to ktoś inny kupi mieszkanie i ty będziesz je wtedy od niego wynajmował i po prostu będziesz spłacał mu taki kredyt inwestycyjny. Moim zdaniem mamy teraz do czynienia naprawdę ze sporym spowolnieniem na rynku, pomimo tego, że w ostatnim czasie mi się właściwie sprzedały prawie wszystkie moje mieszkania, co też miało związek ze strategią, którą gdzieś tam w międzyczasie przyjąłem, to uważam, że właśnie tacy duzi gracze, którzy są dużymi deweloperami, będą musieli troszeczkę ograniczyć swoją podaż, żeby po prostu nie przegrzewać tego rynku. Warto też zwrócić uwagę na ciągle spadającą zdolność kredytową Polaków. Raz, że ogólnie no, stopy procentowe standardowo idą w górę. Na chwilę obecną główna stopa referencyjna Rady Polityki Pieniężnej Narodowego Banku Polskiego to jest już sześć procent, natomiast to nie jest wszystko. Oprócz tego Komisja Nadzo- Komisja Nadzoru Finansowego jakiś czas temu wydała takie zalecenia, właściwie no może nie zalecenia, bo one są obowiązkowe, dla banków, żeby licząc zdolność kredytową klientów dorzucali jeszcze pięć procent, jakoby ta stopa miała jeszcze o tyle wzrosnąć. A więc mamy tak, stopę procentową mniej więcej na sześciu procentach, do tego musimy doliczyć jeszcze pięć procent nadwyżki, którą każe doliczać K N F, do tego dochodzi jeszcze marża banku, no i oczywiście WIBOR, który jest zawsze troszeczkę wyższy niż, niż taka podstawowa stopa procentowa. Zakładając, że teraz WIBOR niedługo będzie w okolicach ośmiu procent, do tego doliczymy sobie marżę banku na poziomie półtorej procent, to już mamy prawie dziesięć procent i jeszcze zwiększymy to o pięć procent właśnie według tego zalecenia K N F-u, to wychodzi z tego tyle, że taki przeciętny Polak, który chce kupić takie mieszkanie, na przykład w takiej inwestycji deweloperskiej, która niedługo zacznie tutaj się budować i chce kupić mieszkanie de facto nie takie duże, ponieważ mieszkanie w okolicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu metrów za około sześćset tysięcy złotych musi mieć zdolność, żeby spłacić w ciągu roku aż dziewięćdziesiąt tysięcy odsetek. A dziewięćdziesiąt tysięcy odsetek to jest właściwie e, prawie osiem tysięcy złotych samych odsetek miesięcznie. Do tego nie wliczamy raty kapitałowej, więc zobaczcie, jeżeli teraz ceny wszystkiego idą w górę, czyli nasze codzienne utrzymanie jest coraz droższe, e, takie produkty użytku domowego stają, ich ceny cały czas rosną e, i ktoś chciałby kupić mieszkanie na kredyt, no to potrzebuje mieć tak osiem tysięcy złotych zdolności na samą ratę odsetkową, do tego jeszcze rata kapitałowa, która pewnie będzie wynosić około dwóch do trzech tysięcy złotych, e, to już mamy jedenaście tysięcy, do tego musi jeszcze jakoś przeżyć, też oczywiście bank wylicza, musi ewentualnie utrzymać swoją nieruchomość, w której teraz mieszka i to właśnie powoduje, że statystycznie coraz mniej osób będzie stać właśnie na takie drogie mieszkania. Więc ja byłbym tutaj bardzo ostrożny właśnie stawiając teraz takie topowe lokalizacje, gdzie te nieruchomości będą bardzo drogie, bo bardzo wielu osób może po prostu na nie w najbliższej przyszłości nie być stać. Kolejnym bardzo ważnym aspektem, który ma wpływ na zmianę cen na rynku nieruchomości, są koszty najmu mieszkań.
Przede wszystkim dlaczego? Po pierwsze, jeżeli Ty nie kupisz mieszkania, to ktoś kupi to mieszkanie, żebyś Ty mógł je od niego wynająć. Więc zawsze musisz porównywać, tak jak mówiłem we wcześniejszych filmach, ratę odsetkową kredytu do miesięcznego kosztu wynajmu takiej nieruchomości. Oczywiście mówimy tylko o odstępnym. Bardzo ważnym aspektem jest też naprawdę duży napływ Ukraińców do Polski. Szacuje się, że granicę ukraińsko-polską przekroczyło trzy i pół miliona Ukraińców. Oczywiście część z nich wróciła, część z nich przejechała dalej, natomiast to jest w dalszym ciągu bardzo dużo i zakładając, że nawet połowa czy jedna trzecia tej ilości zostałaby w Polsce, no to mamy właściwie pomiędzy jeden a półtorej miliona osób, które muszą gdzieś mieszkać. Jeżeli mamy większy popyt na nieruchomości na wynajem, no to automatycznie ich ceny również mogą wzrosnąć, ponieważ chcąc zarobić na przykład pięć procent przy wynajmie nieruchomości, jesteśmy w stanie zapłacić już znacznie więcej, bo jeżeli rośnie cena najmu, no to ma prawo też pociągnąć ta osobą właśnie końcową cenę nieruchomości. A więc reasumując, co się teraz stanie z cenami nieruchomości, czyli to, co najbardziej Was interesuje. E, oczywiście zachęcam Was do samodzielnej analizy. E, nie ma tutaj jednej dobrej odpowiedzi. W tej sytuacji, która jest teraz, właściwie jesteśmy pierwszy raz, e, jest znowu bardzo dużo czynników. E, moim zdaniem realna wartość nieruchomości będzie spadać. To znaczy wartość nieruchomości w odniesieniu do inflacji. To, jak się zachowa obecnie wartość nominalna tych nieruchomości, czyli taka wartość wyrażona liczbą, nie mam pewności. Moim zdaniem będzie mniej więcej stała, moim zdaniem mniej więcej będzie się utrzymywać na tym samym poziomie, bo jeżeli wyciągam sobie wypadkową właśnie ze wzrostu kosztów budowy, droższego wytworzenia produktu, jakim są właśnie nowe mieszkania przez dewelopera, natomiast też trudniejszym dostępem do, do kredytów, czy też na przykład wzrostem chęci wynajmowania takich mieszkań, no moim zdaniem ta cena powinna gdzieś mniej więcej stać w miejscu, ewentualnie delikatnie się poruszać w jedną bądź w drugą stronę, w zależności od tego, jakie mamy właśnie teraz, jak się zachowa podaż, czyli ile tych mieszkań rzeczywiście będzie wprowadzonych na rynek. Na pewno to już nie są te czasy, które były przez ostatnie dwa lata, gdzie wszystko, co ma jakąkolwiek namiastkę mieszkania, właściwie sprzedawało się na pniu. Ja przyjąłem pewne strategie, które teraz stosuję, które pozwalają mi w dalszym ciągu bardzo skutecznie inwestować. Jesteśmy właśnie teraz na mieszkaniu, które sprzedało się w tych teoretycznie trudnych czasach w bardzo dobrej cenie. O tym też będzie osobny film. Taka moja rada dla Was, no bądźcie przede wszystkim ostrożni, ponieważ yy, czasy się zmieniają i albo możecie się zaadaptować do tego, co się dzieje teraz, yy, albo możecie robić w dalszym ciągu to, co robiliście wcześniej, ale niekoniecznie musicie na tym wyjść bardzo dobrze. Yy, Zmieniły się właściwie praktycznie wszystkie czynniki, które odpowiadały za zachowanie się cen na rynku nieruchomości.
Jeżeli dobrze to przeanalizujecie, jeżeli będziecie ostrożni, jeżeli będziecie kupować odpowiednie nieruchomości, to jestem pewien, że w dalszym ciągu będziecie na nich zarabiać. Natomiast jeżeli nie wyciągniecie żadnych wniosków z tego, co się dzieje, z tego, czego się dowiedzieliście się w tym filmie, no to możecie po prostu nawet, myślę, przy, no, możecie nawet osiągać straty na waszych inwestycjach. Ja powiem szczerze, nawet trochę się cieszę z takiej sytuacji, bo wiem, że teraz na rynku po prostu zostaną tylko i wyłącznie najlepsi gracze, a ludzie, którzy byli tutaj poniekąd z przypadku, no po prostu odpadną, bo kryzys to jest po prostu najlepszy moment do tego, żeby jeszcze bardziej rozwinąć swój biznes i jeszcze bardziej się wybić. Także dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. No i trzymajcie się. Na razie. Hej!